Kochani, witam Was serdecznie. Tak, znowu porozmawiamy o Wieśku. <laughs> Czapka wiedźmińska. Tak więc i też, jak widzicie tutaj porównanie. Chciałem wrócić do tego tematu, ponieważ jak wiecie, cały czas ogrywam Wiedźmina na kanale i staram się robić regularnie streamy. I jak wiecie, gram w 300 klatkach na sekundę w trybie Ray Tracing. No i wywiązały się ciekawe dyskusje w komentarzach, a także na czacie, w czasie, gdy grałem i tak z widzami sobie dyskutowałem. No i tak pomyślałem sobie, że jest tam wiele różnych opinii i pomyślałem sobie, że chyba wypadałoby zrobić materiał na ten temat i porozmawiać. Tutaj odpaliłem sobie taki materiał porównawczy, który pokazuje, jak wygląda wersja 30 klatek na sekundę Ray Tracing, Quality Mode i 60 klatek na sekundę Performance Mode na PS5. To jest na PS5, czyli w tej wersji, którą ja gram. No i tak, bez zbędnego przedłużania, wypijemy sobie łyczka kawy, żeby złapać trochę mocy. To jest mój wiedźmiński eliksir. Wow. Twarz mi się nie zmieniła, jak u Geralta po eliksirach, ale dobra, jedziemy. Jak wiecie, pokazywałem Wam materiały, w których grałem i były tam materiały i z trybu 60 klatek na sekundę, i z trybu 30 klatek na sekundę z ray tracingiem. No i teraz najważniejsze. Wiadomo, nie jest to ray tracing taki, o którym my zawsze słyszymy. I też uważam, że troszeczkę wielokrotnie media growe robią krzywdę jakby też deweloperom, bo zobaczcie, tak krzyczą, że o, odbicia, ray tracing i tak wszystko to jest jakby kręci się wokół tego ray tracingu, prawda? Znaczy wokół ray tracingu w kontekście odbić, prawda? A ja uważam, że na przykład w Wiedźminie te odbicia właśnie mniej by dały i to, co jest, czyli ambient occlusion, cienie, naprawdę bardzo dużo dają. O ile w tej scenie aż tak tutaj w cutscenkach aż tak bardzo tego nie widać, to później zobaczycie, że ten ray tracing jednak robi robotę. I chciałbym zwrócić Waszą uwagę na tym, właśnie zaraz tutaj będą właśnie już pierwsze różnice.
I chciałem zwrócić Waszą uwagę na to, właśnie, zobaczcie tutaj. Tutaj już cienie, już widać tutaj różnicę. Jak tutaj wyglądają cienie, jak te cienie padają na postać Vesemira i Geralta. Zobaczcie, w jaki sposób tutaj jak wjadą właśnie w tą zaciemnioną część. Tutaj już jest wszystko takie jednolite oświetlone. Zobaczcie, taki jakby rozjaśniony ten teren i wszystko jest jakby tak jakby jednolite. A tutaj zobaczcie, jak cienie działają. Wiem, że pewnie tego nie będzie widać, ale tutaj to po prostu tak side by side widać to od razu. Od razu scena jest inaczej. Od razu to, co tutaj pokazane jest po lewej stronie, do mnie bardziej przemawia. Tak jak na przykład czasami oglądacie filmy i widzicie wersję, nie wiem, w HDR-ze i w SDR-ze, no to od razu widać tą różnicę. Tak samo jak na przykład obejrzelibyście film na OLEDzie i później by Wam puścili to na LEDzie, tak? Który, wiadomo, OLED ma jednolite podświetlanie, tak? W LEDach są to jednak punktowe podświetlania, więc ta czerń jest taka troszeczkę wyprana i zobaczylibyście jakby różnicę w danym filmie, prawda? Tutaj tak samo, tutaj jest tak bardziej jaśniej, tutaj widać te cienie inaczej zupełnie operują. I jaki jest cel mojego filmu, nagrania tego materiału? To nie chodzi mi o to, żeby Was przekonać do tego, że ray tracing i wersja z ray tracingiem i 30 klatek na sekundę jest lepsze. Nie. Oczywiście 60 klatek na sekundę w trybie performance jest lepszy, no bo jest bardziej płynny. Lepszy w sensie płynniej się gra, płynniej chodzi ta postać. Tylko odpowiedzmy sobie szczerze na pytanie. Każdy z nas, graczy, powinien sobie odpowiedzieć na to pytanie. Czego oczekuje po tym wieśku, tak? Czy chcemy zobaczyć jakąś tą nową jakość, żeby ta gra, którą wielokrotnie ogrywaliśmy, no nie oszukujmy się, część z nas, ja na przykład gram piąty raz. I powiem Wam, że grając w trybie Ray Tracing, gram od samego początku, no bo to zaczynam na PlayStation, podoba mi się to i nie nudzi mnie to. Wiecie dlaczego? Bo widzę te sceny, które trochę mgliście pamiętam, ale no jednak 4 razy przeszedłem tą grę, tak? Zupełnie inaczej wyglądają. Jak miałem taką scenę, że wszedłem do lasu w czasie burzy i widać było ten las taki ciemny i dopiero w oddali widziałem jakieś takie światło, tak? Jakieś jaśniejsze takie miejsca. Jak włączyłem tą scenę w 60 klatkach, przełączyłem na 60 klatek na sekundę, to ten las wydał mi się, wiecie jak to wyglądało? U mnie na kanale jest, zrobiłem taki wycinek. Było coś takiego, że ten las nagle stał się taki oświetlony. Tak jakby nagle był z tyłu, za nas, prawda, za postaci, włączono na przykład jakąś lampę doświetlającą i cały ten las się oświetlił i nagle widziałem wszystkie drzewa. A jak przełączyłem z powrotem na 30 klatek na sekundę, to widziałem cienie drzew, prawda?
pojedynczych i dopiero dalej widziałem oświetlenie. I to był niesamowity klimat. I później jak miałem różne inne sceny, tak samo. Więc co chciałem Wam przekazać? Sprawdźcie najpierw sobie tryb 30 klatek na sekundę i zobaczcie różne sceny, na przykład, nie wiem, moczary, idźcie do lasu, poprzełączajcie sobie to i spróbujcie pograć w trybie 30 klatek na sekundę z ray tracingiem i spróbować, czy dacie radę się przyzwyczaić. No, nie oszukujmy się, jak odpalimy od razu zaraz 60 klatek na sekundę, no to niektórzy powiedzą, nie, to co ten gościu gada, przecież to jest niebo a ziemia, tak się nie da grać. No i oczywiście taka jest reakcja, tylko że o co mi chodzi? Zadajmy sobie pytanie, czego oczekujemy? Czy chcemy właśnie takiej fajniejszej sceny, żeby każda scena praktycznie, bo nie zgadzam się z opinią, gdzie ktoś mi mówił, że dobra, na statycznej scenie to wygląda fajnie, ale później w ruchu jest ten. Okej, grafika jest, wiadomo, troszeczkę mniej ostra w trybie 30 klatek na sekundę RT. Ale nie zgodzę się, że to tylko na stałych, jak na przykład staniemy i zobaczymy daną scenę i że na przykład w pojedynczych scenach. Jest masa scen, gdzie po prostu całe otoczenie wygląda lepiej. Cienie drzew, no lokacje wyglądają po prostu zupełnie inaczej, bardziej bogato, tak? Bardziej realistycznie, gdzie na przykład w 60 klatkach na sekundę jest dla mnie wszystko takie jednolite. To oświetlenie jest bardziej rozmyte, mniej cieni takich wyrazistych. Polecam sprawdzić, testować, zobaczyć różne lokacje, sprawdzić, czy przyzwyczaicie się do tego trybu 30 klatek na sekundę. Jeśli da radę, to spróbujcie przejść grę na przykład w tym trybie. Myślę, że doznania wizualne będą fajne. I no, ja osobiście nie jestem zawiedziony. Nie podoba mi się to, że no nie jest to do końca tak płynne, jak wiadomo, jak 60 klatek na sekundę, ale no, wynagradza mi to jakość no, tych scen, klimat, zwłaszcza klimat, tak? Te cienie i te lepsze kolory, no po prostu wyglądają według mnie lepiej. I to bardzo, bardzo wiele daje. Zwłaszcza w trybie rozgrywki. No, tak więc polecam sprawdzić samemu, potestować. Jeśli Was nie przekonałem, grajcie w 60 klatkach na sekundę, ale sprawdźcie to sami, bo czego właśnie nie lubię, to jest taka fama, która idzie, że 30 klatek na sekundę, nie ma ray tracingu, nie ma odbić, to już kupa jest. To już do dupy tryb i w ogóle. A właśnie, że nie. Nie zgadzam się. Nie wszędzie musi być natłok odbić, tak jak na przykład, nie wiem, ten Ghostwire Tokyo. No nie, no jakbyś...
Czy Wiedźmin byłby fajną grą, jakbyście wcześniej co chwila mieli takie odbicia jak w tym Ghostwire? No uważam, że jednak nie. To jest ta gra chyba na PS5, która niedawno wyszła. No i gdyby non-stop waliły w was te odbicia, no to myślę, że mnie by szlag trafił, tak? Bo mnie to by się to do końca nie podobało. I uważam, że w Wiedźminie właśnie cienie, ambient occlusion więcej daje. No i tak, o właśnie, dobrnęliśmy do końca materiału. Tak chciałem się z Wami podzielić tą informacją i dziękuję Wam za uwagę, za obejrzenie. Zachęcam do oglądania kolejnych materiałów. Zostawcie komentarz, co sądzicie, w jakiej wersji gracie. Z chęcią poczytam i podyskutuję na temat Waszych opinii. Będzie mi bardzo miło posłuchać i poczytać, co Wy na ten temat sądzicie. Dzięki wielkie, że jesteście. Pozdrawiam, cześć. Trzymajcie się.